Czy odnalezienie sensu życia jest możliwe? Oraz czy pisarz może być jednocześnie filozofem? Dzisiaj o absurdyzmie. Jest to trzeci filmik z serii, w której będę przybliżać sylwetki filozofów oraz ich idee, tak abyś ty mógł wziąć coś z tego dla siebie i wprowadził do swojego życia. Jeśli jesteś zainteresowany, zaobserwuj. Absurdyzm to pogląd filozoficzny, który przedstawia wszechświat jako irracjonalny oraz pozbawiony jakiegokolwiek sensu. Według Alberta Camus człowiek ciągle poszukuje tego sensu istnienia, jednak znalezienie go jest niemożliwe. I to właśnie ten stan został określony jako absurd. Najlepiej obrazuje to scena z mitu o Syzyfie, do której odniósł się sam Albert Camus, gdzie Syzyf, skazany przez bogów, zmuszony jest wtaczać głaz pod górę. Jednak gdy już prawie jest na szczycie, ten głaz stacza się, a Syzyf musi rozpocząć swoją pracę od początku. Absurdyzm jednak stara się znaleźć odpowiedź na pytanie, jak w tej całej irracjonalności być szczęśliwym. Camus twierdzi, że uznanie tego absurdu życia, czyli pogodzenie się z brakiem sensu, może uwolnić nas od tej absurdalności oraz pozwolić na osiągnięcie satysfakcji. Sam Albert Camus podkreślał, że nie jest filozofem, a artystą, jednak obecnie jest uznawany przez wielu za jednego z najważniejszych filozofów XX wieku. A według Ciebie, gdzie leży ta granica? Czy uważasz Alberta Camus za filozofa, czy też nie?